<laughs> Jedno ciasteczko dla ciebie? O, no tak. I jedno dla mnie. <laughs> Oj, nie przesadzaj. Małe ciasteczko jeszcze nikomu nie zaszkodziło. <laughs> No tak, tak. To takie grzeczne dzieci. Och, witajcie, kochani uczniowie. Jak dobrze, że jesteście. My tu właśnie z Precelkiem zastanawialiśmy się nad tym, co u was słychać. Wiem od waszych nauczycieli, że na co dzień chodzicie do szkoły. I jest to cudownie spędzony czas. Och, jak widzicie, u nas wszystko jest już prawie gotowe, abyśmy mogli powitać święta. Teraz wystarczy tylko zapakować prezenty na sanie i możemy ruszać w drogę. Moje elfy bardzo się starają, aby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Nie martwcie się, do was także przyjedziemy. Pamiętam dobrze waszą szkołę. Wiecie, to całkiem niedaleko stąd. O, Precelku, co się stało? O, no tak. Ach, te niesforne elfy. Tylko żarty im w głowie. Zepsute sanie to dość poważna sprawa. Mam nadzieję, że elfy zdążą je naprawić na czas. A czy wy, kochani, jesteście grzecznymi dziećmi? Tak? Zanim się o tym przekonamy, zdradzę wam magiczną tajemnicę. Czy wiecie, skąd tak dobrze wiem, o czym marzy każde dziecko? Otóż mam bardzo wielu pomocników. Tak, tak, zgadza się. Wasi najbliżsi dostarczają mi wielu cennych informacji. Poprosili mnie o przekazanie, że jesteście bardzo grzecznymi dziećmi i wasi bliscy bardzo was kochają. Wiecie, moje elfy potrafią być całkiem niewidzialne. Jak to było? Aha! Ho, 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 działa! A teraz uważajcie.
Jednak moją największą tajemnicą jest to, że oprócz elfów także zwierzęta bardzo mi pomagają. To moi wysłannicy. Widzę wszystko ich oczami i słyszę ich uszami. Tak, tak, wiem. Jesteście niezwykłymi dziećmi. Bardzo was podziwiam. Wasi opiekunowie bardzo mocno trzymają za was kciuki. Wasi nauczyciele bardzo się o was troszczą. Jesteście cudownymi dziećmi. Spójrzcie, kotek właśnie znalazł wasze zdjęcia. Wspaniała fotografia. Ależ pięknie wyglądacie na tym zdjęciu. Tego zdjęcia nie mogłem się doczekać. Świetna z was drużyna. Zdaje się, że czas najwyższy ruszać do mojej fabryki. Przecież czekają tam na was wasze wymarzone prezenty. Ale chwileczkę. Najpierw sprawdźmy wasze zachowanie. Mam tu coś specjalnie na tę okazję. Uwaga, teraz może trochę połaskotać w nosek. Oto mój wykrywacz grzeczności. Wystarczy odrobina magicznego pyłu i zaraz wszystko będzie jasne. Są i moi pomocnicy. Oczywiście, że nie zacząłbym bez was. Uwaga, możemy zaczynać. Chwileczkę. No przecież musi gdzieś tu być. Rudku, nie widziałeś może? Ach, już wiem. <laughs> Spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Grzeczny, niegrzeczny, grzeczny, niegrzeczny, grzeczny. Jesteście bardzo grzecznymi dziećmi. Brawo, jestem z was bardzo dumny.
Elfy przypomniały mi jeszcze o jednej bardzo ważnej sprawie. Wasi nauczyciele bardzo się o was troszczą. Nie mógłbym zapomnieć o prezentach przygotowanych specjalnie dla was. Sam jestem ciekawy, co jest w środku. Ho, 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 już nie mogę się doczekać. Sprawdźmy. Ja już wiem, a wy niebawem je dostaniecie. Lecz niech to zostanie niespodzianką. Kochane elfy, przecież święta są tuż, tuż, a moje sanie nie są jeszcze gotowe. Nie możemy dopuścić, aby jakieś dziecko nie dostało prezentów. Już wiem. Możemy je naprawić razem. Pomożecie nam? Znam pewne zaklęcie, które może odczarować sanie. Ale musicie wypowiedzieć je razem ze mną. Słowa dziecka mają ogromną moc. To jak będzie? Pomożecie mi? W takim razie powtarzajcie za mną. Niech polarnej zorzy blask cofnie prędko stary czas. Magię świetlnej mocy rzuci. To, co było, niech przywróci. Brawo! Naprawiliśmy sanie! To niesamowite. Jesteście cudownymi dziećmi. Pamiętajcie tylko, o czym dziś rozmawialiśmy. Zapewniam was, że dobro wysyłane w świat zawsze do was wróci. Do widzenia i do zobaczenia wkrótce. Ho, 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 ho.